Skrzyżowane włócznie. W witrynkach znajduje się porcelana różnych firm europejskich, złota filiżanka z Sforza, pantofelek.
Kominek.
Proszę Państwa, sypialnia Adama, taka typowo męska, nad łóżkiem wisi panoplium, jest to ozdoba ze zbroi, czyli szable. Tu krzesła bliżej stojąc możemy spojrzeć, jak ta czeczota wygląda. Drewno drogie, służyło do wyrobów mebli dla królów i arystokracji. Taki zwykły śmiertelnik, no raczej z czeczoty nic nie miał, bo go nie było na to stać. Jak się uzyskiwało tą czeczotę? I znany taki portret i nawet występował w filmie Trędowata ten portret. Nad drzwiami synowa Zośki, Róża z Potockich, żona Andrzeja Zamoyskiego. A tam nad kanapą, tą sofą też portret. Przy oknie komplet wypoczynkowy w stylu Ludwika Filipa. Tak. Zachował się też oryginalny gramofon szwajcarskiej firmy Pajany, szafkowy francuski. W czasie wojny hrabina ukrywała w pałacu przed Niemcami wiele osób. Ponad roku kaplicy pałacowej. I też malarz skromny. No też chciał podziękować hrabinie za opiekę Wikt i opierunek. Na zewnątrz była utylizowana, Państwo na pewno koło przechodzili i jedzenie przyjeżdżało i było właśnie o tam na wprost, tą kredencję rozkładano na kolacji. Przykładowo dla dwóch osób. On się rozkłada i dwadzieścia osób tu zasiądzie. Proszę spojrzeć, jak on jest snycerowany, czyli rzeźbiony. Na stół łapy lwa widzimy, prawda? I rama, piękna lustra. To są oryginalne wyroby włoskie. A przed nami dwie gdańskie szafy, też oryginalne z osiemnastego wieku. Spójrzmy, jakie nogi są, no i jak są też pięknie rzeźbione. Nad nimi jest para królewska. Nad tamtą szafą nasz król Jan trzeci Sobieski z synem Jakubem. A tu jego małżonka Marysieńka z córką Teresą. Nad drzwiami trzy sceny z mitów o Heraklesie. Na wprost walka z bykiem kreteńskim, uwolnienie Prometeusza tutaj i nade mną porwanie Dejaniry.
Przy mnie zegar szafkowy angielski zwany Big Benem ze względu na kurant, jaki wybija, nawiązujący do tego zegara z parlamentu Londyn. W trzydziestym czwartym roku wywiozła co najcenniejsze rzeczy do swoich kamienic w Warszawie i niepotrzebnie, bo to wszystko zginęło podczas powstania warszawskiego. Podziwiajmy nadal piękną sztukaterię na suficie. I tu nad oknami też wiszą oryginalne, wczesne, stylizowane. Bo drzwi też są oryginalne.
Amelka, Amelka, zobaczysz, jak para sobie robi tu zdjęcia ślubne.
Karambola to odmiana bilarda. Nad stołem piękna lampa z początków dwudziestego wieku oświetlała pole gry. Wiadomo, na początku była naftowa, pałac zelektryfikowano w pięćdziesiątym czwartym roku, a cały wystrój biblioteki to styl angielski. Nad każdą szafą mamy dwa herby. Herb Jelita Zamoyskich i drugiego małżonki Pilawa Potockich. Książek jest tutaj siedem tysięcy trzysta egzemplarzy, napisane w trzynastu językach obcych. O, Big Ben. W większości jest to łacina, francuski, niemiecki, polski również. Najstarsza książka to wydanie Iliady po łacinie z tysiąc pięćset czterdziestego roku. Jest też pierwsze wydanie słownika języka pol-, polskiego Bogumiła Lindego, ale my też podziwiamy kształtu, wiadomo, prawda, do czego. I to jest ostatnie pomieszczenie tu w pałacu. A kaplicy, byli Państwo w kaplicy?
Mamy zamiar iść.
Najdalej byłam w Sandomierzu i to ze czterdzieści lat temu. Mhm.
No takie błyszczące ładne.
Dlaczego musiał uciekać? Niemcy go poszukiwali. Był na liście do aresztowania przez Wojskowe przygotowania. On w ogóle z wrocławskiej się, dlatego ma Wiele artykułów pisał Wyszyński. I tutaj przez rok, czy szukano, czy kazano mu się schronić tam, gdzie nie jego włości, że tak powiem, gdzie nie, wiadomo, że go poszukiwano tam, skąd pochodził, nie? On, on akurat z, z U Z student jako alumn przebywał. Czyli między innymi we wrześniu trzydziestego dziewiątego roku już był w Wąwolnicy, niedaleko, niedaleko Nałęczowa, tam go mało nie, nie złapano. Bo moment nieuwagi niemieckich y, strażników zaczął uciekać. Uciekł tutaj między zabudową, to są takie domeczki, bo z synem organisty razem studiowali i pewnego, pewne wakacje przed wojną spędził. No nie mając gdzie się ten, ten tumult, jaki jest na zewnątrz, otwiera drzwi w momencie, kiedy kilku żołnierzy niemieckich pędzi za tym, no i zapytali się Wyszyńskiego jego syna, nie widzieli. Potem do kiedy, potem on stwierdził, że powiedział tutaj, kiedy tutaj było gorąco, to wyjechał pod Warszawę znowu. I w Laskach pod Warszawą przez dłuższy okres czasu był, bo jego go wiedzieli, że w Laskach jest i e, wyszło, że się nie zmieniło. No i macie Państwo o, o Zofii, sarkofag Zofii Czartoryskiej.
Tu jest kopia jej grobu. Kopia.
Także, no kopia, no.
Można lepiej nie powiesza.
No. Tak.
Na tym szezlongu swoim, jak
Wyszyński chronił przez te trzynaście miesięcy, to funkcjonował oficjalnie jako kapelan kapliczny. Nie? To ja stąd mieszkał tutaj przy kaplicy bezpośrednio. Tak uważano, że będzie najbezpieczniej. No ale no, potem kiedy go zaczęto poszukiwać, no to już się musiał stąd zbierać. No i mamy tu wystrój z końca dziewiętnastego wieku, kiedy tą kaplicę, kiedy przebudowywano pałac, już jak już Państwo wiecie, właśnie i kaplica powstaje. Także wielkim wysiłkiem rodziny całość utrzymana w stanie. W tym miejscu już nie słyszałem nawet przeprowadzenia, ale widzicie to w archiwach, że musiała niestety, będąc sama, Hrabina Zamoyska, no, bo mąż był w obozie jenieckim, nie? Czy koncentracyjnym niemieckim. Ale się uratował. No, bo, bo, no, są różnice między obozem koncentracyjnym a obozem zagłady jest właśnie przenikające się jako symbol wieczności.
A tu u góry jakie ładne, tak. Z herbem Zamoyskim. Ale Kraszewski napisał książkę jej tak.
Opisując herb. To jest taka nie, nie gruba książka.
Tak dobrze mówię?
Tak.
Sebastian Szary, bitwa pod...
Opisuje właśnie tego sąsiada.
A potem, potem zmienili sentencję.
Nie, ale w Kraszewskim to jest o sąsiedzie.
No i
No to było sąsiedzi, bo wtedy Łokiety ktoś się zapytał, czy go pan... To jest amerykańska fundacja za wkład, mimo że amerykańska, Europa Nostra, Europa nasza, nie? E, za wkład w kulturę europejską.
Pan jest skuteczny.
Żoną pierwszego sekretarza Ukrainy. A skąd ta swołocz tu się... Jak oni.
Marylko, nie czujesz drżenia?
Wojewódzki Urząd Spraw.
Ze szkoły z Dębiny.
To sama komuna. A tutaj są ich sama, sama komuna.